Witajcie. Przy filmach, które ostatnio umieściłem, tych, szczególnie z tych serii Smaki z Tradycji, widziałem parę komentarzy, w których wyrażaliście pozytywną opinię dla tego pieca, czy podobał się Wam po prostu ten piec. I dzisiaj postanowiłem taki krótki materiał o tym piecu. Ten piec składa się jakby z trzech części. Jedna część to jest kuchnia. Kuchnia z płytą grzewczą. Palenisko, płyta grzewcza. Druga część to jest część piekarnicza, czyli piec chlebowy. Piec chlebowy widzieliście w akcji pod tytułem Pieczenie chleba. A to jest tak zwana duszenka. No duszenka to bardziej tutaj Karpaty, Bradrura, bardziej mówię o nazewnictwie, bardziej Polska centralna, czy też piekarnik. No wszystkie nazwy prowadzą do tego samego. I ten e, piekarnik jest bardzo ciekawy, ponieważ jest e, to piekarnik wykonany w całości z żeliwa. To jest bardzo ciekawe i pożyteczne rozwiązanie, bo z żeliwa jest wykonany nie tylko e, drzwiczka, okucia, ale również cała blacha, która przez ciepło jest podgrzewana, ciepło z paleniska jest podgrzewana, cała ta blacha jest z żeliwa. No to jest ponad trzydzieści kilogramów wagi tego, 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 tego wkładu całego. Także jest to naprawdę monumentalna sprawa. E, działa to pozytywnie na przypieczeniu, ponieważ jak ogień jest większy, bo wiadomo, palimy drewnem, to ta temperatura raz jest wyższa, raz niższa, czy temperatura paleniska, bo raz jest większy ogień, raz mniejszy. To wtedy, gdy jest ten ogień większy, to żeliwo się nagrzewa, ono tak nie przenosi tego ciepła bezpośrednio na to, co się tam piecze, tylko taka inercja jest, a później jak z kolei się przygasza te, te, ten ogień w pie, w pie, na palenisku, to to żeliwo oddaje ciepło i wyrównuje ten, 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 ten sposób pieczenia w stosunku do takiej cienkiej blachy zwykłej, tradycyjnej takiej, takiego piekarnika. Trzecia, trzeci element to jest piec grzewczy. Trzeci element pieca. Piec grzewczy to jest piec, żeby nie mylić z kominkiem. On się różni od takiego tradycyjnego pieca, tak zwanego stojaka, jedynie tym, że zamiast takich tradycyjnych małych drzwiczek są, są drzwiczka z wizją ognia, z, z szybą, która daje nam takie wrażenie jak kominek, ale to jest zasada nie, nie kominkowa, że tak powiem, tylko piecowa, czyli E, ciepłe powietrze unosi się i wypełnia, wypełnia pięć kanałów, które jest w tym piecu, kanałów grzewczych, czyli tam ląduje to ciepłe powietrze, nagrzewa. No wiadomo, jest, te kanały są podzielone e, właśnie cegłami, które się wszystkie nagrzewają, te wewnętrzne, te zewnętrzne, i łącznie one oddają ciepło przez no, dobę, ale tak intensywnie przez, przez szesnaście osiemnaście godzin, tak rzeczywiście e, mocno dają ciepło. E, przy największych mrozach, takich jakie były do tej pory, no jesteśmy tu dopiero dwa lata, e, to, to mm, trzeba było, to paliliśmy wieczorem, ale to wieczorem w sensie yy, dwie trzy godziny palenia i, i jak były naprawdę, mówię, powyżej dwudziestu, poniżej dwudziestu stopni, to, to rano zapalaliśmy jeszcze tak, żeby, żeby do śniadania było cieplej i potem no też dwie godziny palenia, czyli takie jedno nałożenie i potem znowu wieczorem. A tak jak jest temperatura około minus pięciu, ośmiu, dziesięciu, to palimy tylko raz wieczorem, przy kolacji zapalamy i, e, i to wystarcza. Co ciekawe, to, to jest tak przemyślane, że tutaj nie widać, ale przesunę kamerę. Taki piec to bardzo skomplikowana bestia, muszę Wam powiedzieć. Bo tak, on ma trzy paleniska, czyli trzy miejsca, na których palimy dla różnych spraw ogień. Ma do tych trzech palenisk ma dwa popielniki, czyli miejsca, z których wymiatamy popiół, wybieramy popiół, i cztery szybry, czyli, czyli zasuwy, które, którymi się kieruje ciepłe powietrze w różnych konfiguracjach. Bo na przykład, jeżeli palimy pod kuchnią, to normalnie powietrze gorące, dym spaliny uchodzą do komina, który jest za tą ścianą. Ale jeżeli na przykład zamkniemy ujście do komina i odsuniemy tamtą zasuwę, o tą, która jest tam dalej, na wprost, wysuwamy ją, to wtedy ciepłe powietrze lepiej omiata yy, no, piekarnik i jednocześnie nagrzewa nam piec. Czyli w zimie, jak potrzebujemy ciepła, żeby nie marnować ciepła z, z kuchni, kierujemy go na piec i górną część pieca nagrzewa. Po całym dniu ona jest wystarczająca, aby nie trzeba było palić w, w samym piecu. Tutaj z kolei jest e, szyber czy zasuwa, którą otwieramy w przypadku palenia w piecu chlebowym, tym na samym dole. Ale jak napalimy w piecu i on jest nagrzany, to wtedy zasuwamy ten szyber po to, żeby ciepłe powietrze nie uchodziło z pieca chlebowego. Piec ma oprócz szybrów jeszcze trzy cztery wyczystki, czyli takie miejsca, w których, e, które otwieramy. No, tu zawsze jest sadza. Otwieramy, wkładamy tam rękę, bo nie ma innych <laughs> możliwości i czyścimy tą część, którą możemy ręką dostać. To trzeba co jakiś czas, raz w roku trzeba taką konserwację pieca wykonać. Piec oprócz tego to jest super miejsce do wszelkiego rodzaju suszenia. Tutaj się suszy e, dzieża. Znaczy, może dzieża nie potrzebuje suszenia, ale w dzieży jest, są, zostało ciasto e, e, jako zaczyn przyszłego chleba i ono tam się musi wysuszyć. Jest uchylone, żeby, zresztą dzieża zawsze musi być uchylona, żeby światło dochodziło, żeby się, żeby nie zapleśniał, nie zapleśniało to ciasto. Tam wyżej na piecu, jak widać na piecu e, tym grzewczym, suszą się deszczułki na e, skrzynię, którą zamierzam zrobić, e, taką skrzynię naszymi, z naszymi produktami, czyli z tym, co tutaj w tym gospodarstwie przez cały tamten rok e, zrobiłem. Najważniejsza część kuchni kaflowej. Płyta grzewcza. Dwie blachy. Dwie blachy żeliwne, bardzo grube. Spróbujemy je teraz pierwszą podnieść. Nie jest to takie proste, bo wierzcie mi, to jest naprawdę ciężkie. Patrzcie. Żeliwo. Bardzo grube. Pół centymetra żeliwa. To jest serce kuchni. Palenisko. Żeliwne ruszta. I to ciekawa konstrukcja. Podkowa. Podkowa do podgrzewania wody. Jak się tutaj pali, to płomień, ciepło, temperatura podgrzewa wodę, która dalej przewodami miedzianymi do bojlera i służy, ciepłe, służy w gospodarstwie. Ciekawa sprawa jest taka, że ta woda spływa tutaj pod własnym ciśnieniem z pobliskiego wzgórza, czyniąc ten system zupełnie niezależny. Nie musimy się martwić o to, czy będzie dostawa wody, prądu czy gazu. Po prostu jest potrzebna woda która, tak jak mówię, spływa pod własnym ciśnieniem i drewno do palenia w kuchni. I jest ciepła woda. I w tak zwanym międzyczasie przygotowują się samodzielnie na blasze ziemniaczki, takie chipsy. I takie chipsy można, one rzeczywiście są chipsy, bo trochę sobie tutaj poleżały, ale możemy je zrobić w ten sposób, chociażby w ten sposób, bo można je z masełkiem na wiele różnych sposobów. Tutaj w wersji ze słoniną, czy też to jest tak naprawdę bekon. Wersja na pewno nie wielkopostna, syta przekąska. Taki ogień w domu, fantastyczna sprawa. Takiej atmosfery nie osiągniemy nawet przy wykorzystaniu najlepszego systemu grzewczego sterowanego najnowocześniejszym sprzętem, najnowocześniejszym komputerem. Fakt, że są one praktycznie bezobsługowe, wiele pracy przy nich nie ma. Tutaj przy takim rozwiązaniu mamy do czynienia z, z przygotowaniem drewna, wysuszeniem go przy, za każdym razem codziennie trzeba tutaj przynieść drewno, a jak ma się dwa paleniska, a jeszcze w sypialni mamy trzeci piec, drugi piec, to, to jest to naprawdę troszkę zachodu z tym jest. Ale taki ogień okiełznany w takim piecu jak ten daje wiele pożytecznych rzeczy, daje możliwość gotowania, fantastycznego gotowania. No rosół ugotowany na, na takim piecu powoli, jak on tam sobie dochodzi parę godzin, to jest, to jest super. No możemy tak jak pokazałem <laughs> dzisiaj, czy, czy wcześniej, na przykład proziaki, tak jak dzisiaj, kartofelki, cała opcja piekarnika, cała opcja pieca chlebowego, w którym oprócz chleba możemy przecież upiec duży kawał mięsa, jakąś dziczyznę, czy, czy, czy udziec, czy warzywa. To jest już kwestia indywidualna. No i zasiąść przy takim kominku, przy takim ogniu. Zachęcam do odświeżania takich pieców, które są w domach nieraz nieużywane, bądź do kreowania nowych. Dziękuję.